Zaraz opowie wam z fasonem wszystkie ploteczki i nowości. Ona ma wszędzie znajomości. Posłuchajcie dziś królewskich wiadomości.
Królowie i królowe.
Nie szczędzę pochwał ani wierszy, gdzie coś się dzieje, tam jestem pierwszy, by przekazywać wam wiadomości z pałaców ich królewskich mości. Znam ja sekrety, o których nikt nie wie, lecz te niestety zachowam dla siebie. Was też, kochani, o dyskrecję proszę, bo plotkarstwa wręcz nie znoszę. Kto zapragnie buzi buzi, musi nieźle się natrudzić. Stąd w miłości ślepym szale w szranki stają dziś rywale. Witajcie w krainie królów i królowych. Dzielny Bum Bum wybiera się na randkę z Buzi Buzi.
Zdobędę ją.
Ale Naj Naj wpadł na ten sam pomysł.
Jestem najprzystojniejszy. Zaprosiłem Buzi Buzi na sztukę, którą napisałem sam o sobie. Będzie zachwycona.
Akurat wybierze mecz bokserski, na który ją zaprosiłem.
Szybciej! Musisz go dogonić! O. Umówiłem się z jej wysokością na randkę. Powiedz jej, że jestem.
Muszą panowie zaczekać. Jej królewska wysokość właśnie bierze kąpiel.
Nie masz na co czekać. Jak zobaczy mój prezent, na pewno pójdzie ze mną.
Biedny prostaku, nie masz pojęcia o prezentach. Spójrz, czy nie zachwycające? Jestem piękny, jestem naj, naj.
Co za próżność. Na pewno wybierze mnie.
O.
Jej królewska wysokość najbardziej lubi kwiaty. Och, co pan zrobił? Królowa będzie się gniewać.
W takim razie już je odkładam. Proszę je sobie wziąć.
O!
Przygotowałem wspaniałą mowę. O, moja słodka królowo, uwierz, że twoje oczy są prawie tak samo piękne jak moje własne.
Ja ułożyłem lepszą, wróżko mojego serca. Składam dziś u twych stóp moją przemożną siłę i bezprzykładną chwałę.
Przy mnie nie masz nawet najmniejszej szansy.
Och!
O, walczmy o nią. Kto przegra na rękę, będzie musiał odejść.
Wygra ten z nas, który poda więcej słów zaczynających się na naj. <laughs> Najpiękniejszy na przykład. O?
Najpróżniejszy.
Mnie masz na myśli?
Czekaj. I co teraz?
O, no.
O. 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 O.
Który z królewskich mości zdoła się wspiąć najwyżej?
Zawsze wygra król Bum Bum.
Nikt nie jest lepszy od króla Naj Naj, chyba że ja sam. O, moja słodka królowo, uwierz, że twoje oczy są prawie tak samo piękne jak moje własne.
Wróżko mego serca, składam u twych stóp swoją przemożną siłę i bezprzykładną odwagę.
Panowie, słyszałam o waszych zamiarach i jestem zaszczycona, ale właśnie wychodzę do cyrku z królem Fiubździu. <laughs> Bądźcie uprzejmi posprzątać ten bałagan. Dziękuję. <laughs>
Jestem na siebie wściekły, ale byłem głupi.
Nie, to ja okazałem się nieskończonym głupcem.
Uważam, że z nas dwóch to ja byłem bardziej głupi.
Musisz przyznać, że ja ośmieszyłem się bardziej niż ty.
Nie, naj, naj, ja bardziej.
Na szczęście dla nich w dalszym ciągu zachowali tron i władzę. A tak nawiasem... Gdybym królem zostać miał, robiłbym wszystko, co bym chciał, pławiłbym się w ozdobach, bo tak mi się podoba. A? Niech nam żyje i w zdrowiu trwa, królestwa to naszego kwiat. Przepiękny zamek każdy ma. Wiwat, wiwat, bez nich szary byłby świat. A tak nawiasem...
Uczty, bankiety oraz bale. Czuję się na nich doskonale. Żabi reporter, który marzy, by zostać królem reportażu. Zobaczycie wnet, co jeszcze się wydarzy.
Polska wersja Start International Polska.